Hej, cześć siemanko, z tej strony Raxo i zapraszam was do oglądania. A więc tak, dzisiaj zagramy ponownie w Fabled Legacy. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to w opisie macie link do poprzedniego odcinka. A więc tak, dzisiaj odkryłem jeszcze, że są questy, więc weźmy daily questy. Zniknęło ready i tutaj weekly questy. Zniknęło. Teraz tak. Trzeba pokonać 25 dungeonów, pokonać 100 potworów i ponownie 100 potworów. A więc tak, i jeszcze odkryłem, tak jak wtedy mówiłem, że można mieć twarz. A więc weźmy swoją twarz bacona. Ile to jest to? Chyba tak. I możemy zaczynać. Chyba chwila. A, jeszcze tutaj. Są upgrade'y i rerolle. Tam te questy dają diamenciki, jak widzicie. I można dzięki niemu zrobić reroll, czy na przykład taki mieczyk i losowy kolejny item. Chwila. Będzie miał randomowe statystyki. Czyli na przykład z takiego miecza może się zrobić taki sam, ale zielony. I będzie więcej statów mieć. Albo może być też gorszy. Tutaj jest upgrade i można na przykład wyciągnę z ekwipunku mój miecz, ten Bandit Serrated, i wezmę go w upgrade i koszt jednego upgrade'u jest to 100. Wybieram fizyczną moc 1 i upgrade, upgrade, upgrade i klikam upgrade i już nie mamy wystarczająco i jest upgrade'owany 5 razy. Tak, 5 razy i jest o 5 silniejszy niż wcześniej był. I tak, tam jest jeszcze sprzedaż i dzięki tej sprzedaży możemy sprzedać niepotrzebne itemy, czyli na przykład te miecze. No i ogólnie te miecze to wszystko, co jest niepotrzebne. Tutaj gościu jakiś bije, a więc tak. To nie jest potrzebne, to sobie, dobra, nie. To też wyrzucę. I będzie total value 195. Nie wiem, co te kolorki robią. A, to te kolorki zaznaczają wszystko, co jest w tym kolorze. Czyli na przykład jak to jest niebieskie, klikam niebieski, to to zaznacza. Jeśli to są trzy szare rzeczy, klikam szary i zaznaczam. Dobrze. Więc klikamy, żeby sprzedać i sprzedaliśmy. Więc tworzymy dungeon. I mi się wydaje, że możemy spróbować na hardcore, czyli będziemy mieli jedno życie i jedną rzecz więcej. Więc stworzymy i start.
Okej, a więc nam się ładuje. Okej, wszystko jest załadowane. Start. 1, 2, 3, dobra. Go. Teraz pozbieram jajka, a jeszcze shift lock, żeby mi było wygodniej. Nie, już nas atakują, więc trzeba wszystkich wziąć tutaj i cyk na raz. Tutaj w kółko i pyk. Pokonani już. Pierwsza fala na szybko pokonana. Mi się wydaje, że już mamy nawet ok, fajne rzeczy, żeby pokonywać wszystko na hita, więc będzie trzeba teraz zrobić. W sumie nie wiem, czy już nawet nie może. Nie wiem, czy nawet po tym nie pójdziemy na medium, czy tam hard, nie pamiętam, jak to było. I spróbujemy po prostu przejść drugi poziom trudności. A więc dobra, wchodzimy tutaj po tej dróżce, aka schodach. Bierzemy wszystkich na siebie. I wszystkich naraz zabijamy. O, level up. Piąty level. O, tutaj jeszcze jajko jest, to wezmę. Okej. Idziemy do tych. Tutaj widzę z tego, co widzę, to z 6 bandytów i pójdziemy tam, żeby ich zaatakować, bo tutaj jest więcej. Okej. I cyk. Pokonani. Jeszcze w kółko i pyk znowu. I zabijam tego i idziemy dalej. Tu jest jajko? Nie ma jajka. Dobra, tutaj też nie ma jajek, omijam to, zabijam. Szybko bierzemy tamtych jeszcze. W kółko i atak. I atak. I kolejny atak. Szybko to idzie, naprawdę musimy pójść na kolejny poziom trudności. O, jest jajko. To weźmy, żeby się nie załapać jeszcze. Dobra, możemy już. Naprawdę szybko nam to poszło. 5 minut jeszcze zostało, a my już jesteśmy w ostatniej fali normalnych NPC-ów. Tutaj na szybko zabijamy. I cyk, wszyscy poszli na hita. Tam jeszcze jest jajko, to zanim go pokonam, jeszcze wezmę to jajko. Szybko, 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 udało się. Zaatakuję. O nie! Szybko. O, armor jest kolejny. I jest kolejny te podpalenie miecza. Więc mi się wydaje, że nie będziemy tego zakładać, bo nie wiem, wydaje mi się, że większość z was o tym nie wie, ale jeśli jest tylko to, to możemy tylko raz to założyć. Ale jeśli mamy dwa już tego, to możemy dwa tego założyć. Ale mi się wydaje, że stab jest o wiele lepszy niż to.
Więc tak, chwila. To daje 1, to daje 4, to zakładam to. Dobra, start. I możemy iść dalej. Okej, go. Bierzemy wszystkich na siebie. A no tak, miałem jeszcze do kolejnego levelu. Tu potem idziemy na kolejny level dungeona. Pyk. Już pierwszy bossik. Jest tu jakieś jajko do zbierania? Jest. Tutaj szybko weźmiemy. Czy zdążę? Nie wiem, ale zdążyłem go pokonać. Dobra. Idziemy po tych znowu schodach, aka ścieżce. Tak naprawdę nie wiem, jak to nazwać. Schody czy ścieżka do góry po prostu. Dobra. Cyk. I pokonujemy go. Nawet nie muszę na niego używać czarów. Mieczem zwykłym go pokonam. W sumie to nie jest miecz, tylko kosa, która mi wchodzi w czapę. W końcu mam twarz. Dobra, o, tutaj są dwa jajka na tym poziomie, świetnie. Tutaj i tam się świeci kolejne. Dobra, szybko po drodze go zabijemy. Unik. Pyk, pyk. I tego. Idziemy dalej. Już jesteśmy w przedostatniej fali przed finalnym bossem. Wow, bardzo szybko nam to idzie. Okej. Bierzemy znowu wszystkich na siebie. Według mnie to jest najlepsza właśnie ta taktyka, żeby wszystkich na siebie brać. Pokonujemy go. Weźmiemy to jajko znowu. Widzę, że się świeci. I bierzemy wszystkich na siebie i już będziemy przy ostatnim bossie ponownie. Tym razem postaram się nie popełnić tego błędu, żeby wrócić do menu, tylko o, level up. Dobra, szybko, cyk. Cyk, pyk. O, jajko. Tutaj się ukryło. Czy tutaj jest jakieś jajko? Nie ma jajka. O nie, chyba dostaniemy damage, to nawet tego nie próbuję uniknąć. Patrzcie, my już to mamy na hita. O, kolejny miecz. Fajnie. No okej. Okay. To idziemy do menu głównego. Loading. Skip. I tak, idziemy teraz najpierw sprzedać to, co jest niepotrzebne. Sell. To sprzedać, to sprzedać, to sprzedać, to sprzedać i to sprzedać.
A i jeszcze to sprzedać. Pyk. Ok, więc możemy teraz create expert. Raczej nie będę hardcore, bo nie wiemy, jak mocno są tam przeciwnicy. Więc tak, co można tutaj trafić? O! Wow, naprawdę fajne rzeczy można tutaj trafić. Z tego co wiem, to tak, co można trafić albo to fioletowe, albo no, fioletowe, albo słabsze. Ok, create start. I zobaczymy na nowym poziomie trudności, czy w ogóle sobie poradzimy, czy tak jak mówiłem, trzeba, w poprzednim odcinku oczywiście, trzeba uzbierać większe, lepsze luty. Zaraz się o tym przekonamy. Zbieramy po drodze jajko. Raczej nie potrzebujemy lutu z tego co widzę po ich HP. A może jednak? Nie, raczej nie. Dobra, tutaj zabijamy. Tego spalimy. Dźgamy, palimy i idziemy do pierwszego bossa. Mi się wydaje, że nie będziemy musieli zdobywać tego lepszego lutu, bo jednak to zmienili z tego co widać. Tutaj go szybko pokonujemy. O, jednak nie tak szybko. O nie. A, nie ma, uniknąłem. Co zamyślałeś, że nie uniknę? Ja nie uniknę. Dobra, idziemy dalej. Tym razem i w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mi się wydaje, że jest taka bardziej mgła albo ciemniej. Na miniaturce to na pewno widać, znaczy na tego logo. O, tutaj jest jajko, szybko zbieram. Biorę wszystkich w kółko. Nie. Lagi mnie zaatakowały. Nie. Czy umrę? Czy umrę? Nie, chyba nie. Tylko zabijam. Go tutaj. Idziemy dalej. Naprawdę dobrze nam idzie. Bo myślałem, że o wiele ciężej to będzie, ale jednak wszystko zmienili. Więc dobra. Szybko. Pyk, pyk, pyk. Tutaj zabijamy tego. O, jajko tu jest. Tam nie widzę, żeby było. Atakujemy. 27 HP. Dobra, tutaj tego pokonuję.
Tego pokonuję. I idziemy dalej. 27 HP. Będzie cud, jak mi się uda przejść na tych 27 HP. Dobra, pokonuję tych tutaj. Bierzemy wszystkich w kółko. Ale nie, no chyba tutaj umrę. I z tego, co się dowiedziałem, jak mówiłem w poprzednim odcinku, jednak jak się umrze, to nie będzie słabszego dropu, będzie i tak zrandomizowany. Tylko po prostu będzie więcej damage taken, który nic oczywiście nie zmienia. Wow, zaraz będzie level up, a dalej mam 27 HP i nie umarłem. Już jesteśmy przy prawie finalnym bossie. Dobra, teraz jest najcięższa fala. Blisko było. Szybko, trzeba uniknąć. Zabijamy. O, level up jest. Dobra, już nie muszę się tak mocno obawiać, że umrę, bo mi uleczyło. Dobra, tutaj szybko dźgamy, palimy. Cyk. I tutaj tego jeszcze w tle. Zabijamy i idziemy po finalnego bossa. O, widzę, że za nim jest jeszcze jajko. Trzeba je podnieść. Okej. Zabijamy. Znaczy, zadajemy mu damage. Idziemy po jajko. I zabijamy. Tylko trzeba jeszcze do niego z powrotem pójść i teraz. Udało się. O! Zobaczcie, jaki nam fajny drop poszedł. Więc dobra, retry. Jeszcze raz. I po tym pójdziemy sprawdzić, czy nam zaliczyło. W sumie możemy teraz sprawdzić, czy nam zaliczyło jakiś quest. Uwaga. Ładuje mi się jeszcze. O, jest. Return to lobby to claim. Czyli jak wrócimy do lobby, weźmiemy te gemy i możemy spróbować rerolla zrobić, który jest ryzykowny. Bo może albo broń spaść w damage'u, albo może się podwiększyć. W sensie damage. Okej, omijamy ich. Niestety dostajemy obrażenia. Po drodze ich bijemy, zabiliśmy. Teraz tego jeszcze i będziemy przy pierwszym bossie. Dobra, Bandita Joe. Idziemy. Tam widzę tam jajko. A nie, dostałem obrażenia. To szybko.
Dobra, potem raczej zabijemy. Tak, zabiliśmy. Bierzemy to jajko i idziemy dalej. 64 HP. Mi się wydaje, że umrę tym razem. Okej, idziemy pod górkę. Bierzemy to jajko, jeszcze tam jest jedno. Szybko, szybko, szybko. Dobra, w kółko idealnie się ustawili. A i przypominam, że jeśli ktoś chce ze mną nagrać i ma Minecrafta Premium, to wejdźcie w odcinek seria z widzami, odcinek zerowy, ponieważ tam jest wytłumaczone, co trzeba zrobić, by ze mną nagrywać. Więc szybko pokonujemy tych. Tutaj będzie wiele więcej naraz. Pokonany i teraz idziemy do tego, jest przy okazji zbierzemy jajko. 40 HP. Jak nie umrzemy, to naprawdę jestem jakimś prosem. Dobra, idziemy dalej. Magów trzeba pokonać. Idziemy tutaj, zbieramy wszystkich w kółko. O, blisko było. Dobra. Zabity. Jeszcze tego. I tego. I jesteśmy w ostatniej fali. I tutaj, jeśli nie umrzemy, no to tak jak mówiłem, jestem naprawdę <laughs> chyba jakimś prosem. Ale raczej umrzemy. O, zobaczcie, co tu się dzieje. O Boże. Okej, może się uda, może się uda. Dobra, jak teraz są kółka, to raczej na pewno się uda. O, level up, to jeszcze nie umrę na pewno. Dobra, tutaj jeszcze jeden spell i tego palimy. I jeszcze raz uderzamy i mamy ostatniego bandyty. Lider bandytów. Trzeba chwilę poczekać. Teraz można podejść i atakujemy. Na fulla. Zaraz będzie za nami.
Cyk. I cyk. O, mamy hełm. I mamy Scarecrow Staff. No to dobra, wracamy do lobby, return. Żeby sprzedać niepotrzebne ity i przy okazji odebrać questy. Skip. Bierzemy daily questy. Czyli teraz tak, sprzedać. W ogóle ile zadajemy? To zadaje 1300, a to 1400. Naprawdę dobrze nam idzie. To sprzedaję, bo nie jest mi potrzebne. To sprzedaję. I to sobie zostawię. Dobra, i teraz tak. To daje jedno i to daje dwa. To teraz to. W sumie. Dobra, nie, nie będę ryzykować. Spróbujemy zrobić rerolla do tego Farmer Mage Helmet. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. A więc dobra, idziemy do reroll. W sumie możemy zaryzykować i wziąć tego. Nie, dobra, lepiej nie. Dobra, to tego możemy zrobić rerolla. Spróbujmy. A, to jest takie drogie. Okej, reroll. Coś się w nim zmieniło? Szczerze mówiąc, nie wiem. Chyba tylko straciłem gemy. Dobra, nie to, tylko bierzemy to, psychik, znaczy no, fizyczne i upgrade'ujemy na maksa. Mamy 12 więcej w fizycznym damage'u. Prawie 70. I dobra, mi się wydaje, że możemy kończyć ten odcinek, a więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia!